Co prawda z małym poślizgiem, ponieważ wczoraj niedziela palmowa i specjalnie nie chciałem przy tej handlowej niedzieli gdzieś tam jeszcze dokładać jakiś ferworu intelektualno-duchowego walki, ale dzisiaj chcę Cię zabrać do Domu Maryi, bo tak to się nazywa, zresztą zaraz pokażę. Oryginalny tutaj temat pod tytułem Domus Mariae. I oczywiście jest to specjalna kryptoreklama, ponieważ chciałbym ten wielki tydzień zacząć razem z Tobą w miejscu, gdzie jest jej dom, czyli w Gietrzwałdzie. Tutaj na Warmii u nas chcę Cię pozdrowić tam, gdzie jesteś, czy na Podkarpaciu, czy na Śląsku Dolnym, czy Górnym, czy na Wybrzeżu, czy, czy na Kaszubach, czy na Podlasiu. Z każdego krańca Polski nie tylko chciałbym Cię czule pozdrowić i zaprosić do dwóch rzeczy. Pierwsza, cofnąć się chwilę do wczorajszej liturgii słowa, nie tylko do męki pańskiej, która była czytana, ale do czytań, zwłaszcza do drugiego czytania z listu do Filipian. I to niech będzie takim progiem otwierającym cały ten i dzisiejszy dzień, ale też otwierającym cały ten wielki tydzień, bo nie tylko brniemy powoli do świąt, żeby tam przelecieć szybko tak przez Wielki Czwartek, w piątek no trochę się tak smutniej robi, w sobotę to w zasadzie święconka i, i ferwor sprzątania i przygotowania na y, niedzielne śniadanko, może już tam kogoś łasi ta kiełbaska albo wędlinka gdzieś z tej święconki, tudzież wykluwające się jajeczko. No i po to, żeby szybko poświętować jeszcze lany poniedziałek, no i dzida znowu w kolejny tydzień. Święta, święta i po świętach. I żeby tak nie było, żeby nie było tak jak co roku, żeby nie było tak jak co Wielki Poniedziałek, wtorek, środa, po to dzisiaj to moje gadanie. I chciałbym dzisiaj odkorkować dla tych, którzy jeszcze nie mieli możliwości, bo różne rzeczy, bo różne zaangażowania, żeby około godziny dziewiątej czy dwudziestej pierwszej wieczorem wejść do Twojego domu, ja razem się z Tobą chwilę pomodlić słowem i potem pobłogosławić Ciebie i cały ten dom. No dobra, to co? Ja zaczynam od mm, dobrej kawki. Polecam kawkę, która się nazywa Flat White, czyli podwójne espresso z odrobiną mleka. Lepsze espresso niż depresso. Zdrówko. Przezacne. Trzeba sobie robić dobrze czasami. Ja się tego uczę dopiero po czterdziestce. Ale sięgam do słowa. Oczywiście będę korzystał z przekładu Biblii Pierwszego Kościoła, do której bardzo mocno zachęcił mnie ksiądz Michał Olszewski, sercanin. Jego też polecam posłuchać. Profeto kropka p l, jedno słowo, codziennie jakiś komentarz. Na niedzielę też się zdarzają sytuacje. No dobrze, a ja chciałbym Cię zaprosić do tego, żeby ten wielki tydzień rozpocząć od wezwania z listu do, z listu do Filipian. To jest drugi rozdział, wczoraj to wybrzmiało w drugim czytaniu i wersik jest dziewiąty. Dlatego Bóg wywyższył go i dał mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa Uklękło każde kolano, taki jest tutaj właśnie nie zgięło się, tylko uklękło każde kolano istot niebieskich, naziemnych i podziemnych. I aby każdy język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. I teraz chciałbym Cię prosić, żebyś zaryzykowała, zaryzykował mocą tego słowa, które przed chwilą czytałem, taką prostą rzecz. Cokolwiek będziesz robić dzisiaj, żeby to było w imię Jezusa. Zobacz, jest takie przykazanie, z którego często też się oskarżamy, przygotowując się do chociażby spowiedzi, nawet i tej wielkanocnej. Wzywanie Pana Boga nadaremno, imienia Bożego nadaremno. O Jezus Maria, Chryste Panie, Matko Boska. I tego rodzaju wezwania, które najczęściej pojawiają się w takim pewnie codziennym życiu. Może cię ktoś przestraszy, może ci coś z rąk wypadło, może się zirytowałeś czy zirytowałaś na samą siebie, może to jest przeplatane oprócz Jezus Maria jeszcze mm, i tu trzy kropki mogą długie lecieć. No i tam szybko to wyspowiadamy i finał. Ale zobacz, a jakby wzywać tego imienia Pana Boga właśnie na ważną, nie na darmo, tylko na coś bardzo ważnego, cennego, hajsownego, tak bym powiedział. Czyli imię Jezus zawiera w sobie Jezus, Bóg zbawia. Chrystus to jest ten, który jest namaszczony, czyli Jezus, czyli Bóg, który zbawia, jest namaszczony przez Ojca. I teraz, jeżeli wzywasz tego świętego imienia Jezus, no zobacz, najpierw wzywamy Trójcy Świętej przeważnie, tak? Czyli coś zaczynam imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, czyli zobacz, gdzie to się krzyżuje. Mam Cię, Boże, w moim umyśle. Chcę, żeby to zeszło do mojego serca, bo sercem też Cię, chcę Cię uwielbiać i wyznawać. I to wszystko jeszcze jest przecięte w okolicach albo tchawicy, albo trochę niżej serca, czyli czym oddycham, co mam w sercu, co mi bije na co dzień, jakby co jest moją y, też naturalną miłością. I to wszystko jest zamknięte w Trójcy Świętej. Ojciec, Syn i Duch. Jakby w samym środku centrum tego jesteśmy. Ale teraz Pan Bóg nam daje jeszcze takie narzędzie, można by to nazwać, taką wielką pomoc i nie jest to, proszę Cię, nie pomyl, nie jest to żadna magia, nie jest to żaden okultyzm, nie jest to żadne nadawanie imieniu jakichś y, nadprzyrodzonych właściwości. To jest sama moc Boża, moc błogosławieństwa, które zawiera się w imieniu Jezus. I mocą tego imienia wzywanego nad sobą, nad Twoim dzieckiem, nad Twoją żoną, nad Twoim mężem, nad Twoim domem, nad Twoim y, posiadłością, wszystko, co masz tam materialnego i niematerialnego, W imię Jezusa Chrystusa możesz wzywać na przykład: w imię Jezusa Chrystusa błogosławię Cię mężu, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. W imię Jezusa Chrystusa błogosławię Cię żono, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Nawet jak teraz jesteś w pracy, nawet jak teraz jesteś daleko od męża, bo może pracuje na całą rodzinę gdzieś za granicą. Kolejny miesiąc. I to jest Wi-Fi, które zawsze ma zasięg. Tutaj Panu Bogu się nie zrywa. Ale w imię Jezusa Chrystusa możesz błogosławić swoje dzieci. W imię Jezusa Chrystusa, ja spróbuję lewą ręką, żeby było zacniej. Błogosławię Cię, synu, błogosławię Cię, córko, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Mamy mnóstwo złych życzeń od ludzi nawzajem, czyli jest tam moc przekleństwa, tak? Czyli życzenie komuś zła. Ale w imię Jezusa Chrystusa rozpoczynam tą pracę. W imię Jezusa niech ustąpi wszelka choroba z tego domu. W imię Jezusa Chrystusa niech będzie złamana moc wszelkich przekleństw. My jako kapłani też w większości wypadków nie dajemy temu wiary albo nie mamy po prostu nawet świadomości tego, że Pan Bóg dał nam z mocy sakramentu kapłaństwa tak potężną moc Jego imienia, że my jako kapłani występujący w Jego imię, jak sprawujemy Eucharystię, to jesteśmy jakby drugim Chrystusem i ofiarowujemy Go Ojcu, to w imię Jezusa Chrystusa możemy mnóstwo rzeczy błogosławić, czyli oddawać Jezusowi na własność. Począwszy od najprostszych rzeczy, które mamy. Wzywanie tego imienia Jezus niech Ci uświadomi taką rzecz. Jezu, wzywam Twojego świętego imienia nad tym domem, w którym jestem, nad moją rodziną, nad moją wspólnotą, nad moimi dziećmi, nad moim małżeństwem. Proszę Cię, żebyś zlał z nieba moc swoich błogosławieństw. To jest najprostsza modlitwa, którą możesz w każdej chwili wszędzie, jadąc samochodem do pracy, wracając z tej pracy, jadąc na jakieś trudne spotkanie. Panie Jezu, wzywam Twojego świętego imienia Jezus na czas tej rozmowy, która się teraz ma dokonać, w której się boję, w której się obawiam, na czas tej rozmowy o pracy, na czas jakiejś trudnej rozmowy może z przyjacielem, z kimś, z kim mam trudne relacje, na czas rozmowy yy, może przy stole wielkanocnym. Panie Jezu, wzywam Twojego świętego imienia nad moim małżeństwem, w którym nie widzę już szans na to, żeby cokolwiek się skleiło. Jest wszystko tak zaorane, tak potłuczone, tak zmiażdżone, że po ludzku nie ma szans na to, terapeutycznie nie ma szans na to, ale zawsze jest ta możliwość, że <laughs> nawet i na samym końcu możesz wezwać świętego imienia Jezus, gdzie wzywając Go wszystko, co materialne, niematerialne, uwaga, nawet Naziemne, to czyli to, co na ziemi żyje, podziemne, czyli to, co jest nawet gdzieś tam w Szeolu czy w Czyśćcu, ale również to, co jest w niebie. Musi uklęknąć na wezwanie tego świętego imienia Jezus. I do tego Cię proszę i do tego Cię zachęcam, żebyś na początku tego Wielkiego Tygodnia wzywał świadomie, dobrowolnie i nie na darmo tego świętego imienia do swojej codzienności, do tego, w czym żyjesz. I na ten czas tego wzywania imienia Jezus, na ten czas tego Wielkiego Tygodnia, gdzie proszę Cię, żeby trochę odłożyć komórkę, trochę otworzyć to scrollowanie, przeglądanie tych Vintedów, Shinów, Temu, wszystkich tych innych social mediów, gdzie cały czas jeszcze teraz w okolicach się będzie miętolić, będą nowe newsy, jakieś kościelne, niekościelne, znowu jakieś fekalia wywalą, no bo to jest czas, gdzie musi człowiek zostać zalany tymi sytuacjami, więc chroń się od tego. Sama o to zadbaj, sam zadbaj o taką higienę swojego życia, odłóż telewizor, odłóż laptopa i daj sobie taką czas. Ja właśnie dzisiaj sobie tak zafundowałem taki czas miłości dla siebie i przyjechałem do miejsca, które bardzo lubię, które bardzo mi pomaga, które wiem, że muszę się wyciszyć, bo mam bardzo dużo pracy teraz w najbliższych dniach, spotkań, rozmów, ale mnie to jara, ja to lubię. Ale żebym nie przebiegł tego Wielkiego Postu, końcówki z tego tygodnia i będę tak naprawdę celebrował wszystkie te święte dni, czwartek, piątek, sobotę, niedzielę, poniedziałek, to żebym też mógł to przeżyć, a przez to dawać też ludziom to doświadczenie miłości Bożej. I to nie da rady inaczej, jak nie odejdziesz na pauzę na bok. No to jak jedziesz, nie wiem, tirem, no i stajesz tutaj, nie możesz się stąd ruszyć, no bo tachograf ci mówi. Warto zadbać o taki swój codzienny, życiowy tachograf, żeby zjechać na pauzę. I nie ma zmiłuj, i nie ruszam się stąd. To jest czas dla mnie, ze sobą, dla mnie, ze sobą przy Bogu. W Jego święte imię Jezus. I na ten czas Ci błogosławię. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.